Przygodusie. Bajki do słuchania. Bajka pod tytułem Tosia i Tymek w Karkonoszach. Wyprawa na słoneczniki. Tosia i Tymek aż podskakiwali z radości, kiedy samochód mamy wjechał do Karpacza. W oddali majaczyły potężne góry, a na ich szczytach błyszczały resztki śniegu. Choć była już wiosna. Dolinę otaczały lasy świerkowe, a powietrze pachniało żywicą i mokrym mchem. Nad strumieniem, który wił się wzdłuż drogi, krążyły jaskółki. Ale tu pięknie, zachwyciła się Tosia, przyklejając nos do szyby. Patrz, Tymek, tamten potok wygląda jak srebrna wstążka. Widzisz te skały? Dodała mama, wskazując na odległy grzbiet. To słoneczniki. Mówią, że dawno temu olbrzymi ukryli w nich skarby. Jutro pójdziemy tam razem z wujkiem Markiem. Dzieci zapiszczały z radości. Wujek Marek był bratem mamy i od lat pracował w schronisku pod Śnieżką. Znał każdy kamień w Karkonoszach i potrafił naśladować głosy ptaków. Po chwili dojechali do małego, drewnianego domku, gdzie czekała już ciocia Basia z gorącą herbatą i domowym ciastem. Tosia i Tymek rzucili się w objęcia wujka i cioci, po czym usiedli przy stole. Jutro rano ruszamy na wycieczkę, powiedział wujek Marek, rozlewając herbatę do kubków. Ale pamiętajcie, w górach trzeba być przygotowanym. Spakujemy plecaki, wodę, kanapki, kurtki przeciwdeszczowe i oczywiście lupę. Może uda się wypatrzyć coś ciekawego. Tosia i Tymek wymienili podekscytowane spojrzenia. Wieczorem dzieci rozłożyły mapę Karkonoszy na podłodze. Wujek Marek pokazywał im czerwone szlaki i opowiadał o duchu gór, który pilnuje skarbów ukrytych w skałach. W plecaku musi być gwizdek i latarka, tłumaczył, wkładając Tosi do kieszeni kawałek bursztynu. To na szczęście. W górach kamienie mają moc. Rankiem niebo było czyste jak tafla jeziora. Na niebie nie widać było ani jednej chmurki, a powietrze pachniało świeżymi igłami świerków, zroszonymi poranną rosą. Wokół domu słychać było śpiew ptaków, sikorki ćwierkały wesoło, a gdzieś dalej pohukiwała sójka. Tosia i Tymek zjedli szybko śniadanie i już stali gotowi przy drzwiach, ubrani w górskie buty z kolorowymi plecakami na plecach. Wujek Marek uśmiechnął się pod wąsem i zapiął swój niebieski polar. No to ruszamy, młodzi podróżnicy, zawołał. Dziś zdobędziemy słoneczniki.
A tam naprawdę rosną słoneczniki? Zapytał Tymek. Nie całkiem, zaśmiał się wujek. To ogromne skały, które wyglądają, jakby wyrosły z ziemi niczym kamienne kwiaty. Legenda mówi, że przed wiekami służyły za znak dla wędrowców, by nie zgubić drogi w górach. Szli leśną ścieżką, która wiła się między wysokimi świerkami i jodłami. Światło słoneczne prześwitywało przez gałęzie, tańcząc złotymi plamami na mchach i paprociach. Las wokół pachniał niesamowicie. Najpierw będziemy szli doliną Łomniczki, a potem zaczniemy się wspinać na szlak prowadzący pod same słoneczniki, tłumaczył wujek, wskazując trasę na mapie, którą wyjął z kieszeni. Tymek i Tosia wędrowali z szeroko otwartymi oczami. Wszystko było tu inne niż w mieście. Po drodze zatrzymywali się, bo wujek co chwilę coś zauważał. O, spójrzcie tutaj! Zawołał, kucając przy śladach w miękkiej ziemi. To raciczki saren. W nocy musiały tędy przechodzić na polanę po jedzenie. A to? Zapytała Tosia, wskazując inne odciski. Dziki, potwierdził wujek. Pewnie przyszły ryć ziemię w poszukiwaniu żołędzi i korzonków. Kilka kroków dalej zatrzymali się przy wysokiej sośnie, pod którą walały się resztki szyszek. Wiewiórki chyba miały ucztę, powiedział wujek z uśmiechem. Zobaczcie, jak zgrabnie pogryzły szyszki, zostawiając po sobie tylko resztki. One potrafią rozgryźć je szybciej niż my tabliczkę czekolady. Wędrowali dalej, słuchając śpiewu ptaków i stukania dzięciołów. Wujek zatrzymał się na chwilę i przyłożył palec do ust. Cicho, posłuchajcie. Słyszycie ten piskliwy dźwięk? To jakaś zabawka? Szepnął Tymek. Nie, to mysi królik. Najmniejszy ptaszek Europy. Waży mniej niż kartka papieru, a potrafi przelecieć setki kilometrów. Tosia spojrzała wysoko w koronę drzew, próbując go wypatrzyć. Ale szybki. Już go nie widać. Na niewielkiej polance wujek Marek zatrzymał się i uniósł wzrok ku niebu. Promienie słońca igrały wśród liści, a w powietrzu czuć było ciepło i świeżość wiosny. Spójrzcie, dzieci, powiedział cicho, wskazując palcem ponad korony drzew. Widzicie te białe, puszyste chmury? Tosia zmrużyła oczy i zadarła głowę wysoko. Wyglądają jak bita śmietana, zawołała. To kumulusy, wyjaśnił wujek z uśmiechem. Lekkie, puchate, niegroźne. Kiedy są takie jak dziś, białe i niewysokie, oznaczają piękną pogodę. Ale jeśli zaczną się piętrzyć w wysokie wieże i ciemnieć od dołu, mogą zwiastować burzę. Tosia zaś położyła się na plecach na miękkiej trawie i patrzyła w niebo z zachwytem.
Ojej, ta tam wygląda jak królik, ma nawet uszka. A tamta jak statek z wielkim żaglem, dodał Tymek, klękając obok siostry. Płynie po niebie i zaraz wpadnie na tego królika. Wiecie, dawniej pasterze i górale potrafili przewidywać pogodę, patrząc tylko na chmury, powiedział wujek. To była ich własna, naturalna prognoza. Gdy widzieli szybko rosnące kumulusy z ciemnym brzuchem, wiedzieli, że muszą schować owce i zejść z grani, zanim lunie deszcz. No dobrze, czas ruszać dalej, zanim królik zamieni się w krokodyla, powiedział wujek wstając. Tosia i Tymek jeszcze przez chwilę patrzyli w niebo, a potem wstali z westchnieniem. Wkrótce dotarli do szerokiej, trawiastej polany. Wiatr delikatnie kołysał wysokie źdźbła trawy. Cicho, szepnął wujek, stając nagle i unosząc rękę. Tu czasem można zobaczyć świstaki. Trzeba być bardzo cicho, bo są płochliwe. Tosia i Tymek spojrzeli na siebie z ekscytacją, po czym przykucnęli za dużym, porośniętym mchem kamieniem. Wujek wyjął z plecaka lornetkę i powoli podał ją Tosi. Najpierw rozejrzyj się po brzegu polany, w okolicach większych kamieni i niskich krzewów, podpowiedział szeptem. Minuty mijały powoli, aż nagle Tymek szarpnął Tosię lekko za rękaw. Tam, szepnął podekscytowany. I rzeczywiście, z niskiej kępy traw wyłonił się mały, puszysty zwierzak z krótkimi łapkami, sterczącymi uszami i śmieszną, spłaszczoną mordką. Stanął na tylnych łapach, rozglądając się czujnie. To świstak, szepnął wujek z uśmiechem. Świstaki budują głębokie nory w ziemi z kilkoma wyjściami, a gdy tylko wyczują niebezpieczeństwo, ostrzegają innych głośnym gwizdem. Tosia aż wstrzymała oddech z wrażenia. Wtem świstak nagle zamarł, uniósł głowę i wydał przeciągły, wysoki gwizd, przenikliwy jak dźwięk gwizdka. Po chwili zniknął błyskawicznie w zieleni, jakby zapadł się pod ziemię. Widzieliście? Szepnęła Tosia, rozpromieniona. Jak w filmie przyrodniczym, tylko lepiej, dodał Tymek. Po krótkim odpoczynku ruszyli dalej. Droga zaczęła piąć się stromo w górę, kamienie pod butami chrzęściły. Tosia z zapałem stawiała kolejne kroki, mimo że nogi lekko bolały. Tymek zaczął liczyć każdy krok od zakrętu do zakrętu. Doszedł do 78, gdy nagle Drzewa się rozstąpiły, a przed nimi wyrósł niesamowity widok. Wow! Westchnęła Tosia. To słoneczniki, ogłosił z dumą wujek Marek, stając przed nimi jak przewodnik. Według legendy to zaklęci olbrzymi. Pomagali wędrowcom, którzy zgubili drogę w górach. Mówi się, że nocą potrafią mruczeć między sobą, żeby przestrzec przed burzą. Skały wyglądały rzeczywiście jak olbrzymy, jedne wysokie i smukłe, inne przysadziste, jakby siedziały na niewidzialnych stołkach. Powierzchnia była popękana, porośnięta mchem i porostami. Tosia pobiegła w stronę jednej z formacji skalnych i nagle zawołała: Ten ma nos, zobaczcie, tu jest profil, czoło, oko i broda. Tymek, który właśnie wspinał się na małą platformę z widokiem, wskazał inny głaz. A tamten wygląda jak wielki kapelusz z rondem. Może to czarodziejski kapelusz tego olbrzyma? Wujek roześmiał się, rozpinając plecak. Macie wyobraźnię, dzieciaki, ale właśnie tak od wieków rodziły się legendy. Ludzie patrzyli na naturę i widzieli w niej postacie, historie, symbole. Po dłuższym odpoczynku i pikniku wujek stwierdził, czas schodzić, ale najpierw zdjęcie z olbrzymami. Dzieci ustawiły się między dwoma największymi głazami, przytulając się do wujka. Uśmiechy mieli ogromne, a w oczach błyszczała radość. To był moment, który na długo zapisze się w ich pamięci, nie tylko jako wycieczka, ale jako prawdziwa górska przygoda. W drodze powrotnej zaczęło się lekko ściemniać, a cienie drzew wydłużały się. Nagle usłyszeli cichy trzepot skrzydeł. Na gałęzi starego świerka usiadła sowa. Jej wielkie oczy świeciły w półmroku. To puszczyk, szepnął wujek. Sowy widzą w ciemności i polują nocą. Dzieci patrzyły na sowę z zachwytem, starając się nie poruszyć ani o centymetr. Puszczyk pokręcił głową, jakby się z nimi żegnał, i odleciał bezszelestnie. W końcu dotarli do domku wujostwa. Ciocia Basia czekała na nich z ciepłą herbatą i zupą pomidorową. Przy kominku Tosia i Tymek opowiadali o swoich przygodach, o świstaku, chmurach, skalnych olbrzymach i sowie. To była najlepsza wyprawa w naszym życiu, stwierdził Tymek, ziewając szeroko. Tosia już zasypiała, wtulona w miękki kocyk. Głowę miała opartą na kolanach mamy, a w dłoni ściskała mały kamyk, który znalazła pod słonecznikami. Za oknem zapadał zmrok. Wiatr szeleścił w koronach świerków, niosąc ze sobą leśne opowieści. Nad górami błyszczały pierwsze gwiazdy, a dzieci śniły o następnej przygodzie.
Jeśli podobała Wam się ta przygoda, to mamy dla Was wiele innych bajek do odkrycia. Kliknijcie subskrypcję i dołączcie do naszych małych podróżników. A jeśli ta historia Was zaciekawiła, zostawcie łapkę w górę. To znak, że chcecie więcej morskich opowiadań dla przedszkolaków. Do usłyszenia.